Witam wszystkich kolekcjonerów. Dzisiaj bardzo fajny film, ponieważ łatwo będzie do pokazania, jak wyglądają monety próbne, więc dzisiaj trochę PRL-owskich monet próbnych. Dzisiaj przedstawiam Wam trzy monety z naszej nadchodzącej aukcji 45. Są to monety 10-złotowe z 1958 roku z wizerunkiem Kościuszki. Natomiast jest to bardzo fajny temat do pokazania i dlaczego warto zwracać uwagę na różnice w tych monetach, ponieważ mamy trzy monety wybite tym samym stemplem, tej samej średnicy, z tego samego roku, z tym samym wizerunkiem, natomiast mamy trzy różne metale. Mamy aluminium, mosiądz i CUNI, czyli miedzio-nikiel. Są to monety, które wiadomo będą się różniły wagą, ale to powiem szerzej na filmie. Mamy tą samą wielkość i każda z tych monet ma inny nakład. Jest najciekawsza moneta to moneta mosiężna, wybita w zaledwie w nakładzie według Mennicy Warszawskiej 5 egzemplarzy. Następnie moneta aluminiowa, również 5 egzemplarzy i moneta miedzioniklowa w 10 sztukach. Jak widzicie, mam przed sobą Biblię dla osób, które zbierają monety próbne PRL-u, czyli oczywiście Janusz Parchimowicz, polskie monety próbne, 49 1990. I jeżeli chcecie zebrać sobie całą stronę tego katalogu, to nic prostszego, można kupić u nas na aukcji całą stronę 130, ponieważ jest to właśnie strona, na której znajdują się te trzy monety. Pozycja 237B odpowiada pozycji 627 na naszej aukcji, jest to egzemplarz aluminiowy. Następnie pozycja 237C odpowiada pozycji 626, jest to moneta mosiężna. To też ciekawostka, ostatni raz na aukcji była w latach 90., a to też szerzej opowiem na filmie. Tutaj też po naszej aukcji można byłoby zaktualizować zdjęcie tej monety, ponieważ jest to moneta, znaczy w zdjęcie zostało użyte monety czarno-białej, wtedy jeszcze były monety pokazywane czarno-białe na fotografiach. Tutaj mamy przykład kolorowej, pięknego egzemplarza, gdzie nakład wynosi zaledwie 5 egzemplarzy oraz pozycję 237D, która odpowiada pozycji 628 na naszej aukcji. Chciałbym, żebyście zobaczyli na filmie, dlaczego warto zwracać uwagę na takie monety i ogólnie dlaczego monety próbne nie mają znaków właśnie z tym próba, a wskazują na to metale. Więc zobaczcie na żywo, jak prezentują się te trzy monety.
Jak widzicie na filmie pokażę trzy rodzaje monet, a dokładnie moneta ta sama, natomiast wybita z różnych metali. Mamy tutaj w lewym ręku trzymam monetę aluminiową, po środku monetę wybitą w mosiądzu i monetę, która została wybita w miedzioniklu. Więc zacznijmy od miedzioniklowej monety. Jak widzicie, na każdej monecie znajduje się ta sama postać, jest to Kościuszko. Nie ma tu napisu próba, co może charakteryzować, że jest to moneta próbna, więc tutaj też dla osób, które zbierają monety próbne, dopiero można powiedzieć, że są początkującymi kolekcjonerami, warto zwrócić uwagę również na stop monety, której została wykonana.
Moneta ta została według nakładów Mennicy Warszawskiej wybita w zaledwie w 10 egzemplarzach. Możliwe, że trochę zostało dobitych, ponieważ te albo po prostu nakłady zostały podane błędnie, ponieważ tych monet trochę się pojawiło na rynku. Natomiast dalej one są ogromnej rzadkości. Jest to moneta z 1958 roku, waży 12,5 grama, jest wybita właśnie w miedzioniklu, czyli CUNI, ma 31 mm, tak jak każda inna ta moneta. Natomiast nie ma tego napisu próba, rant ząbkowany i pod ornamentami litery KZ, jak widzicie tutaj pod lewym ornamentem KZ i pod drugim ornamentem EJ są to projektanci tej monety. Na awersie monety oczywiście orzeł bez korony, Polska Rzeczpospolita i poniżej rocznik tej monety. Tu mamy monetę w miedzioniklu. Następnie moneta pozycja 626 z nadchodzącej aukcji 45 premium. Tu piękny egzemplarz. I tutaj ciekawostka, ponieważ tutaj ta moneta ostatni raz była notowana na aukcji w Gdańsku, to były lata 90., czyli aukcja 23, pozycja 425. Tutaj nie sprawdziłem, w którym roku i która to dokładny był właśnie rocznik tej aukcji, natomiast były to lata 90., ponieważ były to jedne z pierwszych aukcji w Polsce. Moneta ekstremalnie rzadka, nakład wyłącznie podany 5 egzemplarzy, więc można powiedzieć, że jest to pierwsze notowanie tej monety w naszej firmie i piękny egzemplarz w kolorowej patynie. Nie będę drugi raz się powtarzał na temat rewersu, ponieważ wygląda identycznie jak do monety CUNI, natomiast jest to ogromna rzadkość po raz pierwszy w naszym tutaj ofercie aukcyjnej. Rozpoczynamy każdą z tych monet od 6000 zł, ponieważ jest to przykład. I tutaj znowu zwrócę uwagę, brak napisu próba. Ta moneta waży już 11,14 grama. Tu właśnie też fajnie mamy dla porównania. Mamy trzy różne metale, tę samą średnicę, ten sam nominał, taka sama wielkość, natomiast tu będzie różnica wagi, oczywiście z powodu tego, że różne stopy, jeżeli jest ta sama średnica i ta sama wysokość monety, będą one ważyły różnie. Więc tutaj mamy przykład monety z mosiądzu. Po raz pierwszy w naszej ofercie moneta wybita w nakładzie według Mennicy Warszawskiej zaledwie 5 egzemplarzy. Jest to P237C i pozycja 626 u nas na aukcji. I najlżejsza z tych monet, czyli aluminium, mamy również 10 złotówkę, również tu widać Kościuszko. Natomiast ta moneta waży już tylko 4 gramy i 12, więc widzicie, że jest najlżejsza. Również piękny egzemplarz na awersie. Ten sam orzeł, te same litery, te same data, 1958, natomiast moneta całkowicie inna, wykonana, również rond ząbkowany, wykonana w aluminium w nakładzie 5 egzemplarzy, również ekstremalnie rzadka moneta. Teraz się postaram pokazać wszystkie egzemplarze. Mamy monetę aluminiową, monetę z mosiądzu i monetę z CUNI, czyli mamy przykład trzech monet z Kościuszki, różne stemple, różne wagi, natomiast ta sama moneta próbna wykonana w różnych odcieniach, w różnych metalach. Wyjątkowy przykład numizmatyki, właśnie jak bogata jest ta nasza polska numizmatyka i jak ciekawa potrafi być, bo nawet jeżeli zbieramy monety próbne z tego samego okresu, a szczególnie PRL-u, to możemy natknąć się na takie właśnie próbne monety wykonane z różnych metali. Każda ta moneta, jej nakład nie przekracza 10 egzemplarzy. Głównie tutaj najrzadsza moneta to moneta wybita w mosiądzu oraz właśnie w aluminium, gdzie nakład jej to 5 egzemplarzy.
Mam nadzieję, że teraz już potraficie odróżnić monety próbne w różnych metalach i na co zwracać uwagę, więc przypomnę tylko, nie każda moneta próbna posiada napis próba, może na to wskazywać metal, z którego została wykonana. Tutaj, przypomnę, mieliśmy aluminium, mosiądz i miedzionikiel. Trzy piękne monety, które będą ozdobą naszej aukcji Premium 45 w kategorii monety próbne PRL. Przypomnę, pozycja 625, 6, 6, 27, 28 na stronie 130 w katalogu Janusza Parchimowicza na monety próbne, więc ktoś może nabyć sobie całą stronę tego katalogu, ponieważ akurat to są te trzy pozycje. Monety ekstremalnie rzadkie, niezmiernie rzadko pojawiające się w handlu, więc tutaj znakomita okazja do uzupełnienia kolekcji. Na przestrzeni lat mieliśmy tylko do dyspozycji monety miedzioniklowe o mosiężnej aluminiowej. Nie mieliśmy szans sprzedawać, ponieważ są tak rzadkie, więc ja serdecznie zapraszam. 21 września do 24, 21 września ta nasza aukcja główna, czyli aukcja premium. Robimy taką aukcję raz do roku, na niej wystawiamy rarytasy numizmatyczne i właśnie te trzy monety znajdują się w tej kolekcji rarytasów numizmatycznych. Tutaj 792 pozycje. Głównie nakład kładziemy na rzadkość, urodę oraz to, żeby to, można powiedzieć, żeby były takimi ozdobami każdej kolekcji, więc każdy egzemplarz, który trafia na tą aukcję premium, może być taką chlubą kolekcji, więc mamy nadzieję, że te trzy monety trafią do jednego kolekcjonera, ponieważ znakomicie wyglądają trzy różne kolory tej monety w kolekcji, tak jak leży to u mnie na tacce, wygląda to znakomicie. Powodzenia wszystkim i serdecznie zapraszam jeszcze na aukcję internetową 46, która potrwa 3 dni od 22 do 24 września na aukcjamonet.pl. Powodzenia!